Cześć, jestem Julia i dzisiaj Ci pokażę, jak robić na Knitting Machine redukcję oczek, czyli takie piękne skosy. Bez zbędnego gadania zaczynamy od redukcji oczek z lewej strony robótki. Mam tutaj mój panel, ten w prostokącie. Dojechałam do końca z lewej strony, to znaczy, że tutaj w tym miejscu będę chciała odjąć jedno oczko. Robi się to w ten sposób, że maszynkę ustawiam tak, żeby to można ściągnąć, nawet trzeba. O, nitka idzie do tyłu. I teraz robię tak, żeby się podniosły tylko trzy oczka. Ok. To jest super ważne, żeby podniosły się tylko te trzy oczka, na których będziemy pracować i żeby czwarte oczko się nie ruszyło, bo nam narobi bałaganu, a tego nie chcemy. Będziemy pracować tylko na tych trzech oczkach. Bierzemy coś, co ma taki szpikulec, to może być szpikulec, może to być igła, ewentualnie chyba szydełko, chociaż ja szydełkiem nie próbowałam tego robić, żeby móc ściągać oczka z tych haczyków. Pierwsze oczko to jest oczko brzegowe. Ściągamy je sobie i chwytamy palcem, zabezpieczając. Ja sobie kciuk wkładam, żeby zabezpieczyć to oczko. Ściągam następne oczko. To oczko trzymam tutaj. Oczko brzegowe przekładam. Trochę zacisnę tę nitkę. Teraz to oczko chwytam w tę rękę. Ściągam kolejne oczko. I teraz zakładam to oczko tutaj, a to oczko na to oczko, żeby mieć dwa oczka na jednym haczyku. Bo tak właśnie się robi redukcję, tak samo jak na drutach przerabiamy dwa razy, tak tutaj też chcemy przerobić dwa razy. I teraz ważne jest ułożenie odpowiednie tych oczek na haczyku. Chcemy, żeby te oczka, o właśnie, były tutaj na dole i wyglądały tak jak ta pętelka. Czyli tu na dole. Um, one są teraz strasznie luźne, ponieważ ja je ściągałam, to ja sobie pozwolę je zacisnąć. I ciągnę, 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 ciągnę z wyczuciem, żeby nic nie połamać, ale żeby zaciągnąć, żeby te oczka nie były luźniejsze. I teraz tak, dwie pętelki na tym oczku nisko ułożone i tak samo tutaj jest nisko ułożona ta pętelka. I z powrotem zakładam nitkę, ponieważ to jest oczko brzegowe, to staram się, żeby było za tym plastikiem, żeby nić była za tym plastikiem. No i pomagam sobie haczykiem, żeby włożyć nitkę we właściwe miejsce. Wkładam w to naprężenie i jadę normalnie okrążenie. I wszystko się pięknie zamknęło. Dojeżdżam do końca i wracam.
Poprawiam to, no o. Tutaj też się coś stało. Ok, wszystko przez to, że była tak mocno nić naprężona. No i dojechałam do końca. I teraz, jeżeli chcecie znowu odjąć oczko, to można już znowu. Ja natomiast to robię zazwyczaj co jakby w co czwartym rzędzie. No ale można też w co drugim, czyli, czyli jeszcze raz tak na szybko. Ściągam nić, przejeżdżam maszyną tak, żeby tylko trzy oczka się uniosły, żeby ten haczyk czwarty się nie poruszył. Oczko brzegowe chwytam w palce, drugie oczko też ściągam, przekładam oczko brzegowe, to oczko sobie chwytam w lewą rękę, ściągam kolejne oczko i nakładam to oczko najpierw i to oczko na nie, a później ładnie układam na maszynce, czyli ściągam dwie pętelki na sam dół i zaciskam nić. I układam teraz wełnę tak, jak powinna być, czyli za ten haczyk i z powrotem w podajnik, w naprężenie i mogę jechać. I teraz tak, po zmniejszaniu właśnie z lewej strony, to co nam się dzieje, tak to szło maszynką, tak? I zmniejszyliśmy z lewej strony, co oznacza, że na prawej stronie też mamy z lewej strony skos. I ten skos wygląda w ten sposób. Teraz będziemy robić skos z prawej strony, więc dojechałam do końca prawej strony mojego panelu i robię tak samo jak poprzednio, czyli ściągam nić i przechodzę, też tu ściągam, no. Przechodzę do momentu, kiedy podniosą mi się tylko trzy oczka. Jeden, dwa i trzeci. Tak, żeby to czwarte zostało niewzruszone. I robimy to samo, tylko odwrotnie. To znaczy ściągam oczko brzegowe, trzymam je sobie, ściągam drugie oczko, mam je na igiełce, oczko brzegowe zakładam tutaj i teraz robię redukcję, czyli dwa oczka przerabiam razem, ściągam trzecie oczko Zakładam to drugie oczko na ten słupek i to trzecie oczko na nie, mając dwie pętelki na jednym ząbku. Zaciągam nitkę, żeby te oczka były ładne, a nie luźne. Dopycham igłą, żeby pętelki były na samym dole, tak samo w pierwszym oczku. I z powrotem zakładam wełnę, pamiętając, że wełna musi przechodzić za ten ząbek, który się nie rusza. Wkładam ją do podajnika, do blokera i, i poszło super. Dojeżdżam do końca okrążenia, wracam, znaczy rzędu, wracam. Hop, hop, trzeba poprawić. Y, tutaj to musi być, o. Dojeżdżam do końca, ściągam nić. I znowu jeden, dwa i trzy. Ściągam oczko brzegowe. Trzymam je sobie na palcu. Ściągam drugie oczko. Teraz tutaj powinno być oczko brzegowe. Więc sobie je zakładam. Trochę zacisnę nitkę, bo już to oczko jest takie luźne, że zaraz samo spadnie. To jest moje drugie oczko. Ściągam trzecie. Wkładam drugie. Trzecie na drugie. Zaciskam nitkę. Pilnuję, żeby wszystko było ładnie do dołu. Zahaczam o stały ząbek, wkładam w podajnik, wkładam w naprężenie i jadę do końca rzędu i z powrotem poprawiam oczka. Jeśli na maszynce zwężamy z prawej strony, to na prawej stronie również mamy skos z prawej strony. On może tutaj nie wygląda imponująco, dlatego że ta robótka nie jest zablokowana, tylko świeżo zdjęta z maszynki. Natomiast po blokowaniu już widać, że to się cudownie ułoży i że te wszystkie oczka się ślicznie chowają pod spód. To jest zwężanie co drugi rząd. Można jeszcze w co czwartym, co szóstym, wtedy ono nie jest takie, no tak jak normalnie w dzierganiu, nie jest takie ostre, tylko jest takie bardziej, bardziej mniejsze. I to już wszystko. Ja w moich swetrach robię redukcję w co czwartym rzędzie. Natomiast to, co Wam pokazywałam na tym filmiku, to jest redukcja w każdym rzędzie. Można też w co szóstym, w co ósmym, w zależności od tego, jak bardzo chcecie, żeby ten skos był ostry. Wygląda to strasznie skomplikowanie. Za pierwszym razem, jak to robiłam, to w ogóle tak mi się ręce trzęsły zupełnie niepotrzebnie, bo przecież jeśli się nie uda, to można to spróć i zacząć od początku. Natomiast wszystko się udało i teraz to już jest naprawdę dla mnie łatwe i mega z tym śmigam, to znaczy, że Wy też jesteście w stanie się tego nauczyć. Mam nadzieję, że za tydzień pojawi się vlog dziewiarski, w którym pokażę moje zakupy z Dnia Kobiet, także zachęcam.
Mam nadzieję, że do tego czasu wszystko już przyjdzie. Jak nie, to niestety będziemy dopiero za dwa tygodnie, a już naprawdę się nie mogę doczekać, żeby Wam pokazać wszystko, co sobie nakupowałam. A teraz Wam życzę po prostu przyjemnego dziergania i pysznej kawusi. Pa, pa!